Ostatniego odcinka drogi osiemnaście pięćdziesiąt R Jasło Zręcin. Ten odcinek to jest prawie tysiąc sześćset metrów i będzie przebudowany wraz z dwoma mostkami. Witam bardzo serdecznie pana posła Bogdana Rzońcę, posła do Parlamentu Europejskiego.
Witam wszystkich, dzień dobry.
Chcę tylko jeszcze dodać, że poseł był sprawozdawcą i współtwórcą projektu y, ustawy Funduszu Dróg Samorządowych i dzisiaj to już jest zmieniona nazwa, ale to jest kontynuacja. Dzięki temu, panie pośle, y, wiele dróg w powiecie jasielskim zostało wykonanych. Po mojej lewej stronie jest pani radna. Panie wójcie, jak się pani nazywa?
Pani Maria Jerzyk, radna Glinika Polskiego.
Pani Maria Jerzyk, witam bardzo serdecznie.
Panie mile widziane.
P O wójt, pan e, Leszkiewicz e, Miłosz. Pan przewodniczący Rady Pękalski, Pękala, przepraszam bardzo.
Pękala.
E, pan Józef Rosół, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Jasielskiego. Witamy. Pani Katarzyna Kaszowicz, zarządca dróg w powiecie jasielskim. Witamy, pani dyrektor. I e, sołtys e, wsi Glinik Polski,
Pan sołtys.
Wiktorski Krzysztof.
Krzysztof Wiktorski, nie mi pani podpowiada. E, mamy następnie pana radnego
Radnego.
Tadeusz Giebułtowski.
Tadeusz Giebułtowski, witamy bardzo serdecznie.
Oklaski.
Jan Muzyka, mistrz Polski w kolarstwie, ale to już była to przeszłość. <laughs> Ale, ale teraz członek zarządu, członek zarządu powiatu jasielskiego i radny yy, reprezentujący między innymi gminę Tarnowiec. Witamy bardzo serdecznie. Pani asystent pana inspektora nadzoru. Witamy bardzo serdecznie.
Dobrze, brawo.
Inspektor nadzoru yy, Henryk Kosiek. Witamy bardzo serdecznie dyrektora zlewni rzeki Wisłoki, Gospodarstwo Polskie Wody Polskie, pan Jerzy Żygłowicz. Kierownik budowy, pan Marcin Homlak. Witamy bardzo serdecznie. I witamy pana prezesa Brączyka, który reprezentuje firmę, yy, która realizuje tą inwestycję. Także witamy bardzo serdecznie i cieszymy się, że wygraliście ten przetarg.
Parę zdań powiem o, o zadaniu, o zadaniu, więc zadanie to jest około przebudowa e, drogi do kategorii Z, e, około e, tysiąc sześćset metrów. E, Droga Z to jest dwa razy po trzy metry plus pobocza, więc to będzie bezpieczna, szeroka e, droga i będą również realizowane chodniki. W miejscowości Umieszcz to jest prawie czterysta metrów. Także pan Janek tutaj znowu wywalczył czterysta metrów nowego chodnika. I w miejscowości Glinik Polski mamy pięćset czterdzieści cztery metry nowego chodnika, czyli stąd aż do szkoły. To bardzo ważna informacja, ponieważ e, poprawi się bezpieczeństwo w ruchu pieszym. Przechodnie, którzy będą uczęszczać do kościoła, będą się czuć bezpieczniej. Mamy tutaj dwa przepusty, które wymagają przebudowy. Jeden dwuokularowy. Mamy wiele z nim problemów. Pani dyrektor musi czyścić i no, zalewane są posesje sąsiednie, więc to zostanie zlikwidowane, zostanie y, zrobiony nowy przepust na Czarnym Potoku. Będzie zwiększenie światła do normatywnych wielkości i ułatwi to przepływ wody i może już nie będzie zalewać y, gospodarstw, które są przy tej, przy tym potoku. I drugi ciek y, już na granicy prawie, że chyba miejscowości, który też będzie przebudowany. Więc y, panie prezesie, życzę, żebyście nie napotykali na żadne trudności, żeby nie było skarg, żeby ta praca na tej budowie szła szybko, gładko i doskonale. Y, jeszcze poproszę pana posła o parę słów. I jeszcze raz, panie pośle, naprawdę ten fundusz to była wielka sprawa, wielkie, yy, wielkie środki, które